Witam, ale cześć, siemanko, nazywam się Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Driver 3 na PC. W poprzednim odcinku Tanner ścigał Kalitę, pierw auto, potem motorówka, a na koniec motor. Motor uciążliwy, wąskie przejścia, non-stop wypadki. W dodatku okazało się, że sfailowałem, bo nie trzeba było jej ścigać do konkretnego etapu, tylko po prostu w nią wjechać i zrzucić ją z motoru. Zrzuciłem, wyglądało, jakby zmarła. Nie wiem, czy ona żyje, czy ona nie żyje, o tym przekonamy się właśnie teraz w dalszej części fabuły po intro.
Pastel pink in the sunset. You know I never wanna make you upset. How did I become so obsessed?
No i co jak zwykle widzę, zaczynamy od cutscenki.
With Khalida in a cell, Internal Affairs cooled off of Tanner and we're back working with Bomac.
Historyjki złapana Kalita, czyli jednak żyje. Przesłuchiwana jest przez Tannera, przez
Khalida won't talk till we explain why Kane ain't returning calls.
Tobiasa Jonesa.
She starts figuring Jericho's gonna whack her next for screwing up.
Powiem wam, że lubię głos bardzo Rhamesa, aczkolwiek w ogóle nie pasuje do Tobiasa Jonesa.
She knows we're the only people who can protect her now.
Nie wiem, jakoś za chudy dla mnie do tego głosu.
The cars are already gone.
Cutscenki też ładne są w Driverze.
They moved 2 days ago. By now, they're with new Russian elites.
Też nawet światła, jak na tamte czasy, to 2004 rok też mi się
You spent too long looking for the drop site when all you had to do was track the cars.
podobały.
Mm-hmm. So the bagman already switched the money and left, huh?
W sensie nie samochodowe, tylko to jak słońce pada, nie?
No, the bagmen and Jericho are still here. I know the place, and I know the time of the drop.
Then Jericho will change it.
No ten to już nie pamiętam, jak on się zwał.
He knows you could have talked to us.
Dubois to nie, bo Dubois nie żyje.
Think about that. The drop has to happen today.
To jest ten szef francuskiej policji.
He doesn't have any choice. He's already handed over the cars.
Nie wiem, co to on przejechał też do tego Turcji, bo to chyba dalej Stambuł.
Here's what we do.
Ani nawet nie chyba, tylko na pewno w sumie.
We cover that place with men. We put cameras on every corner of every possible exit. We dragnet the area. We let everything in and let everything we don't want just filter back out.
No dobra, czyli kamerki. I pewnie obława, znaczy obława, pewnie całą noc przeglądanie, wgapianie się w te kamery. Tanner znudzony, taki, dajcie mi kogoś zabić. Tobias Jones, widzę, jedna już kawa tutaj na tym telewizorku leży. Teraz już widzę trzy. Wątpię, że to Tannera, bo go adrenalina tego psychopaty trzyma. Jones pije czwartą, no to są jego.
Then they showed. First Jericho, then the bagman.
No. Koroner, nie wiem, on mówi Bagman, nie wiem, czy to jest serio, czy tłumaczenie takie.
The cars arrived yesterday.
Dobre, samochody przywieźli, moi pracodawcy kazali was pochwalić.
Employer sent their compliments.
It's half.
No jak Jericho zabił Kane'a, czyli takiego psychopatę i jego szefa, no to ja myślę, że koroner też dostanie kulkę w łeb.
The second installment comes after I complete the checks on the merchandise, you understand?
99% daje na to, że już po nim. Tanner tylko myśli, zabij go, zabij go, będę miał powód, żeby zabić cię. Dobra, zabity. Czyżbyśmy już ścigali Jericho? Bo jeżeli tak, no to w takim razie to by była końcówka gry. Jeżeli będą dwie misje, no to wtedy myślę, że druga misja na następny odcinek i podzielę to na dwa. Nie wiem, kto to był w tym aucie, czy to brat bliźniak Tannera, czy to tym razem brat bliźniak Jericho. Już mi się te twarze wszystkie mylą. Tobias Jones to przynajmniej wiem, kto to jesteś, czarnoskóry, jedyny w grze i nie myli mi się. Mam nadzieję, że nie będę musiał z takich labiryntów wyjeżdżać jak w poprzednich etapach, czy w dwójce. Jones ze mną, mam nadzieję, że będziemy razem wykonywać misję, bo miałem mówić, że będziemy strzelać. A wiecie, w driverze mogę strzelać tylko jak mam pasażera, w tym wypadku Jonesa, więc bardzo dobrze. On rzuca mi bomby, co jest trochę słabe, ale jak widziałam na początku, to te bomby, o teraz też widzieliście, strzelam w bomby, to ja mogę je wcześniej aktywować. Ale słabe to, bo podejrzewam, że jak jest Jones, to nie będę mógł auta zmienić w razie czego. Jeszcze przeładowywać w aucie nie mogę, o Jezu. Jeszcze nie mogę w aucie przeładowywać, więc to jest gorsze. Mam nadzieję też, że mogę go tu zgubić, bo jeżeli też będzie na tej to zasadzie polegało, że mam go i zestrzelić, i zgubić, to wtedy to już w ogóle będzie dramat. Połowy HP nie ma, więc wyglądałoby, że dość łatwo na razie idzie. Kurde, no boję. Tu trzeba ostrożnie z tymi nabojami właśnie lecieć i oszczędzać się na te bombki. Kurde, on ma mało HP i mój samochód ma mało HP. Chciałem w lewo skręcić i akurat prosto pod bombę <laughs> wjechałem. Shit, shit.
Pojazd został rozbity. A myślałem, że będzie pierwsza misja taka dość trudna i zrobił za pierwszym razem. I dupa. Nie poszpanuję. To najlepiej od razu zacząć od nowa, bo... Chociaż teraz bym powiedział, że zacząłem źle. Więc sobie zacznę jeszcze raz. Sorry za moje walenie w klawiaturę, ale po prostu już zaczynam się denerwować, więc... Driver już moje nerwy ruszył. Szkoda takiego pięknego samochodziku. Lucyfer podobnym jeździł, a lubię bardzo serial. I tak się nabijam, że niszczycie auto Lucyfera. Kurde, ciężko tu mówić, grać, bo dość ciężko. Ciężka misja. Teraz powinno pójść łatwo. Na tym zakręcie. O ile miałem mówić, nikt we mnie nie wiedzie. Pod prąd. Prosto, prosto, prosto. Dobrze, dobrze, że jest ta minimapa. Boże, gdyby zrobili kiedyś realną grę bez minimapy taką, no to jest robienia 10 lat. Tak widzę sobie zieloną kropkę, która gdzie jedzie. On chyba kółka robi, tak mi się wydaje teraz. Widzicie, ile ma HP? Ja powinienem albo palić trawę przed driverem. Oczywiście, żeby nikt nie pomyślał, nie dzwonił po policję, nie, nie palę. Ja wiem, że w Polsce mamy na tyle zwaloną, że mamy to zablokowane. Znaczy zablokowane, zakazane. A ja akurat jestem zwolennikiem, bo uważam, że skutki ma dobre. Fakt, że debile w większości sięgają, w większości może nie, ale sięgają po twarde. Aczkolwiek też jest takie powiedzenie, z którym się poniekąd zgodzę, zakazane, co zakazane, to bardziej ciągnie. I uważam, że gdyby zlegalizować, to wtedy nie byłoby tylu napaleńców.
Proszę cię, no nie zgub go teraz, nie teraz, nie teraz, nie teraz, nie teraz, nie teraz, goń go. Uff. Dopiłem do tego, że powinienem się chyba tak chillować, albo pić, kurde, litry melisy. Albo jakiś nerwosan kupić. Nerwosan to się chyba tak zwało. A, to już po mnie, już prawie życia nie mam. A pewnie nawet go teraz zgubię. Nawet na 100%. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja wiem, co wiem. Wiem, że to jest ostatnia ścigałka. Jeżeli chodzi o nagrywki, gdybym zrobił live, to tam będą ścigałki, bo przy ścigałkach nie mogę się za bardzo skupić. A w Driverze 4 to powiem wam, że tam nie są tak trudne misje. Są logiczniejsze bardziej i po prostu nie polegają na szczęściu, tak jak te tutaj. I coś się da z nimi zrobić. Logicznego. A nawet jeśli to są wyścigówki z innymi autami, żeby zarobić kasę, bo tam zarabiacie kasę, żeby sobie auto tuningować. I nie trzeba tak się skupiać, bo poziom Nie, no dobra, akurat jeżeli chodzi o ścigałki, to w Driverze 4 w wyścigach samochody mają dość wysoki poziom. I nie mówię, że są tylko nielegalne wyścigi, możecie także się ścigać na torach legalnych, takich na przykład okrągłych, nie, co dookoła się jeździ na dupie. Nie, na dupie się nie jeździ, bolałoby. Nie słuchajcie mnie. Jak się nie mogę skupić, to i mówię często nielogicznie. No, o tym właśnie mówię. Że naboje mi się kończą i nie mogę ich przeładować kiedy chcę. Tak bym teraz sobie przeładował, ale nie, muszę czekać. No psychopata, psychopata, po prostu psycho. Miałam mówić, że to na pewno mnie wywróci, ale jakoś tak dałem radę. Dziwnie. Dałem radę i pojechałem tu prosto pod bombę, nie? Tak się celnie strzela.
Muszę tu uważać trochę bardziej, bo ma mało, mało HP ma. O ile można to tak nazwać. O, profesjonalnie to będzie ma duży poziom uszkodzeń samochodu. Tak jak i ja zresztą. Uhuhu. Uhuhu. Nawet nie wiem, jak mam się zachować, kurde, nagrywając taki odcinek. Nie potrafię mówić, nie potrafię grać. Co za chora giera. I to aż za bardzo chora, powiem wam szczerze. W ogóle to... Karol 90, Kar 95 All. Czy jak tak, ten youtuber, co nagrał całą serię. Powiem wam, że miał sporą cierpliwość w porównaniu do mnie, on się tym w ogóle nie denerwował. A u mnie to jest rage na rage'u. Jeszcze gdzie ja sobie pojechałem? No pięknie. Dobrze, że ten słup się dało strącić. Słup znaczy znak, tfu. Ale każdy wie, o co mi chodzi. Po prostu jak przeładowuję, to ja muszę zjeżdżać na przeciwną stronę. Opanuj się, człowieku, opanuj. Dwie próby i robię cięcie. <laughs> Ta próba była idealnie zaczęta. Prosto pod auto. Przeładuj. Przeładuj. A teraz to w ogóle nie wiem, gdzie to coś pojechało. Kurde mać. Zgubiłem go. Ostatnia próba i cięcie. Ja wiem, że byście chcieli ostry rage. Ale nie dzięki. Nie skorzystam z waszej opcji.
Prosto pod bomby, kurde. Prosto pod bomby. Jełop. Jeszcze raz, jeszcze raz. Zostaw mnie bombo, zostaw mnie bombo, zostaw mnie bombo. Ten taksówka, dobrze, że taksówkarz to odbił. Dobra złotówa. No kuźwa. Uhuhu. Twój samochód został rozbity. Dobra, moi mili, wrócę gdzieś jakoś, jak będzie miał pod koniec tego życia. No i tak jak widzieliście, przez te parę sekund udało mi się złapać tą ciężarówkę. Odcinek mało gadatliwy, ale ja postaram się to skręcić w tak jakby funny moment albo rage moment, jak miał już mało życia i ja przegrywałem, bo gdybym zerknął teraz na OBS-a, to prawdopodobnie nagrywałem to ze 2 godziny, poważnie mówię, to była jednak trudniejsza misja niż z Skalitą, zdecydowanie najtrudniejsza misja w grze. Ja się z wami na ten moment żegnam, jeżeli wam się podobało, to zapraszam do zostawienia łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku, módlcie się, oby to był odcinek mniej rage'owy, więc bardziej gadany. Do zobaczenia, cześć.